For Professor
Profesor Klump
Witam.
był największym człowiekiem na uczelni, co wcale nie było zabawne.
W nim zmieści się wszystko. Musisz się gimnastykować, pływać. Skaczemy.
Miał straszne ciało
Co podać? Sok, kawę, pół owcy?
i straszną rodzinę.
Po co w ogóle miałbym się odchudzać?
A jego życie miłosne
Jestem pańską wielbicielką. Bardzo dziękuję, to mi pogrubia, pochlebia.
było pasmem klęsk.
Lecz teraz, dzięki cudowi nauki, profesor się zmieni na lepsze. Jestem szczupły. Jestem szczupły. Jakich spodni pan szuka? Elastycznych.
Klump, wydarzenie roku.
Wezwę egzorcystę.
ITI zaprasza do wypożyczalni.
Twoja warga, co? Spuchła.
Eddie Murphy,
To się nazywa zbijanie tłuszczu.
Gruby i chudszy.